Dzień dobry. Dzisiaj wreszcie nadszedł ten moment. Agonia Records przysłała mi już jakiś czas temu oczywiście przesyłkę długo wyczekiwaną, czyli najnowszy album Inquisition. No i dzisiaj mogę o nim powiedzieć wreszcie kilka słów. Zapraszam. Wreszcie mogę powiedzieć o nim kilka słów. Oczywiście ja już go bardzo dobrze osłuchałem wcześniej, niestety ze streamingów. Teraz jak już od jakiegoś czasu u mnie w domu jest, bo też nie będę mówił, że tak długo to trwało, ale około miesiąca ta przesyłka szła do mnie. No to oczywiście usłuchałem go też z C D, więc na początek sprawy organizacyjne. Pierwszy i ostatni, znaczy przepraszam, nie pierwszy na szczęście. Natomiast ostatni raz dzisiaj o tym mówię, więcej nie będę sobie zawracał tą wytwórnią głowy. Pamiętajcie, nie kupujcie w Agonia Records. To jest ostatni raz, kiedy to mówię, nie chce mi się po prostu więcej. Wiem, że wcześniej twierdziłem, że będę to robił przez cały czas, ale nie, po prostu uznałem, że nawet lepiej w ogóle nie poświęcać im czasu, bo to jest dramat. Na szczęście przesyłka, kiedy do mnie przyszła, nic w niej nie było pomylone, bo tam było więcej rzeczy, e, chociaż tyle. No więc mam wreszcie ten nowy Inquisition na C D i bardzo się cieszę, bo od razu mówię, że to jest świetny, wręcz wyśmienity album po prostu. E, to jest w ogóle, ja mam taką historię z tym, a zresztą zaraz, zanim do tego dojdziemy, to może to, co widać e, na nowym Inquisition. Więc tak, tu oczywiście niestety pewne zastrzeżenia być muszą. Na szczęście ja sobie oczywiście wybrałem zwykłe wydanie w Jewel Case, bo, bo tak najbardziej lubię. I mamy tutaj niestety pewien kłopot, a w zasadzie dwa kłopoty. Agonia jak zwykle użyje, używa totalnie najtańszych Jewel Case'ów i to pudełko jest tak dupiate, moi drodzy, że no niestety, ale książeczka jest bardzo, bardzo gruba. Tu jest dużo zdjęć, teksty, naprawdę bardzo ładnie to wszystko wygląda, ja nie przeczę, tutaj akurat pod tym względem się to udało, ale to pudełko niestety jest trochę kiepskie do takiej grubej książeczki i no co zrobić, książeczka troszkę no ciężko wchodzi, ciężko wychodzi, co oczywiście może skutkować tym, że ona może się uszkodzić. Bardzo kiepskiej jakości jest poligrafia na samym C D. No i to jest ten drugi minus, to niestety jest też, no jest to według mnie słabe w czasach, kiedy da się to wszystko zrobić. To pewnie tego nie będzie widać, ale jak macie tą płytę, to wiecie doskonale, że poligrafia na samej płycie jest naprawdę kiepsko wykonana. Reszta ok, także generalnie w środku jest naprawdę co oglądać, jest co czytać.
Pod tym względem spoko. No, ale to ja teraz przejdę może w ogóle do Inquisition, bo ja przez lata w ogóle się tym zespołem nie interesowałem, co jest dosyć ciekawe. Gdzieś tam jakoś zawsze mnie omijał. Coś tam sobie puściłem, gdzieś tam sobie coś posłuchałem, jakoś mnie to nie chwyciło. Myślałem sobie, kurde, no takie rzeczy to już słyszałem setki razy, nie będę tutaj jakoś się w to zagłębiał. No i tak ten czas leciał, oni wydawali te płyty, aż wreszcie wydali tę płytę. No i powiem szczerze, z ciekawości oczywiście stwierdziłem, że odsłucham, odpaliłem, jak mnie to chwyciło pewnej soboty, no to zapętliłem to, leciało, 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 oczywiście zamówiłem od razu, no potem był ten długi czas oczekiwania, ale wracając, no po prostu wciągnąłem się w ten Inquisition bardzo mocno, powiem szczerze, co zresztą było widać na fejsie na przykład, ale no i oczywiście od razu szybko nadrobiłem braki, zamówiłem większość, jeszcze mi jednego pełniaka brakuje, resztę już mam na fizycznych wydaniach, co mnie też bardzo cieszy. Słucham sobie regularnie. Także wypowiadając się o tym albumie, mam już jakąś podstawę, bo mogę teraz już powiedzieć, że znam resztę twórczości Inquisition, więc jakiś punkt odniesienia jest, ale też nawet nie wiem, czy jest wielki sens odnoszenia tego albumu do poprzedników. Od ostatniego albumu minęły cztery lata i jest spora różnica między tymi dwoma krążkami, bo to są też cztery lata, nie ma się co dziwić, a z drugiej strony wcale wielkich różnic nie ma. No bo dlaczego? No przede wszystkim to oczywiście jest Inquisition. To oczywiście jest Inquisition, więc tutaj to jest na tyle stary zespół, wydał już tyle albumów, to jest przecież dziewiąty długograj, że ja też się tutaj nie będę się nie wiadomo jak ro-, rozwodził nad tym, co oni grają, bo w zasadzie wszyscy wiemy, co Inquisition gra. Jest to raczej e, spokojny black metal, spokojny w takim sensie, ja zawsze Inquisition, znaczy zawsze, od tego czasu, kiedy do nich w ogóle za nich się mocno zabrałem, no to dla mnie Inquisition jest, tak ich odbieram, że to jest takie spokojne granie po prostu. Choć oczywiście są tam szybkie momenty i tak dalej, ale nie ma w tym jakiejś takiej wybuchowości, niesamowitej ekspresji. Inquisition jest bardzo stonowane w tym swoim black metalu. I tutaj też tak jest, pomimo tego, że ten album na przykład jest według mnie dużo szybszy niż poprzedni krążek. Zresztą ten poprzedni to uważam za jeden ze słabszych, to jest taka moja opinia, ale może to jest jeden ze słabszych w ogóle w ich dorobku. I ten to jest naprawdę dużo, dużo lepsza rzecz. No ja powiem tak, no ten dla mnie to jest w tej chwili na pewno jeden z kandydatów do podsumowania roku, do tego topu mojego, który sobie robię zawsze na koniec roku, bo naprawdę jest, no chwyta, chwyta bez żadnego tutaj ściemniania. Powiem, że są tutaj takie momenty i nawet jest ich bardzo dużo, szczerze mówiąc, według mnie, hitowe, po prostu hitowe, które naprawdę zapadają w pamięć. Krążek trwa czterdzieści pięć minut, ale ma trzynaście kompozycji. Oczywiście one są krótkie, w tym jedna jest instrumentalna, zresztą przepiękna.
One są krótkie, po dwie trzy minuty, więc te czterdzieści pięć minut tak naprawdę zlatuje szybko, czasami nawet można się nie zorientować, że zaczął się już nowy utwór, choć w pewnym momencie to się zmienia, bo każdy kawałek ma tutaj jakiś charakterystyczny moment, który bardzo zwraca uwagę po prostu na ten utwór i gdzieś tam wchodzi w głowę, tak jak na przykład, nie wiem, w piątce są wspaniałe wejścia klawiszy, które dają niesamowitą głębię atmosfery. Siódemka to cała jest po prostu wspaniałym ogniem ze wspaniałym riffem i melodią i tam jest szybkość, energia. W dziewiątce wspaniała jest gitarka, która jest trochę, tak mi się kojarzy westernowo, szczególnie, że perkusja gra do tego taką fajną patatajkę. Ja sobie od razu wyobrażam gościa na koniu, jak pomyka gdzieś tam przez prerię. No, oczywiście tutaj trochę żartobliwie, ale poważnie mam takie skojarzenia, jak tego słucham, ale brzmi to świetnie, po prostu wspaniale. W dziesiątce na przykład są zastosowane bardzo fajne, czyste wokale, które brzmią trochę jakby jakiś bardzo stary człowiek je robił, ale robi to naprawdę robotę. Są takie trochę rozchwiane, trochę takie na pewno nie do końca czyste, ale naprawdę też zwraca to uwagę i dla mnie robi dobrą robotę. Także jest tutaj wiele takich momentów, które zapadają w pamięć i w zasadzie chyba żadna kompozycja nie jest nijaka. Wszystko tu jest jakieś i wszystko tu jest dosyć charakterystyczne i uważam to za oczywiście wielki, wielki plus tego albumu, bo e, dzięki temu <clears throat> te czterdzieści pięć minut jest wyładowane naprawdę ciekawymi rzeczami. I powiem Wam, że ja ten krążek już przesłuchałem wiele, wiele razy, naprawdę. Oczywiście w większości niestety ze streamingów, ale y, przesłuchałem go wiele razy i cały czas, kiedy go, za każdym razem, kiedy znowu go odpalam, to gdzieś tam coś nowego trafię, coś nowego odnajdę i bardzo mi się to podoba. I myślę sobie, że te cztery lata przerwy pomiędzy albumami dobrze zrobiły Inquisition o tyle, że gdzieś Dagon e, złapał nowe e, siły kompozycyjne. No bo nie oszukujmy się, oni grają od końca lat dziewięćdziesiątych e, i on tą muzykę komponuje dosyć jednak zamkniętą w pewnej swojej bańce, no bo to jest taki black metal bardzo mocno nasączony em, tą e, charakterystyczną, e, tym charakterystycznym klimatem lat dziewięćdziesiątych. Trochę mi się każde ich tak naprawdę nagranie kojarzy też z Polską lat dziewięćdziesiątych. E, szczególnie, że wokal jest oczywiście, wiadomo, ten wokal wszędzie, na każdym albumie Inquisition jest taki dosyć jednostajny i taki wcale nie jakiś bardzo, wiecie, niesamowicie krzyczący i tak dalej. Nie ma w nim tej wielkiej ekspresji, tak jak w całej ich muzyce. Co też jest znakiem rozpoznawczym. No ale on komponuje cały czas w zasadzie w tym jednym światku swoim. No to w pewnym momencie też gdzieś tam mogą się skurczyć te e, pomysły, ilość tych pomysłów e, i w pewnym momencie może gdzieś dojść do jakiegoś e, no po prostu zablokowania, żeby coś fajnego, nowego stworzyć, więc czasami taka przerwa dłuższa jest potrzebna. No i bardzo dobrze, bo tutaj dzięki temu otrzymaliśmy album, na którym każdy numer jest naprawdę charakterystyczny, jest jakiś, to jest bardzo dobre, nie ma tutaj tak zwanych wypełniaczy. I cały ten album, całościowo, w końcowym odbiorze jest naprawdę świetny. No mnie się bardzo podoba, nie wiem, czy to nie jest jeden z najlepszych według mnie dzieł, jedno z najlepszych dzieł Inquisition. Może dla zatwardziałych fanów, którzy wiele lat dłużej ode mnie się tym Inquisition interesują, no to pewnie tak nie będzie. Dla mnie w tej chwili tak jest. Także polecam Wam bardzo ten krążek, ale podejrzewam, że i tak już go pewnie wiele razy przesłuchaliście, więc też trochę jestem spóźniony, no ale jestem spóźniony, bo no, płyta coś nie mogła do mnie dotrzeć. Może poszła przez, nie wiem, Honolulu albo e, e, Nowosybirsk na przykład, o. Chociaż przez Rosję to pewnie w ogóle by do mnie nie dotarła. No. Dobra, także polecam Wam ten Inquisition. E, a, ja w ogóle nie powiedziałem, jaki jest tytuł tego krążka. On jest strasznie długi, pomyślałem sobie, może lepiej o tym nie mówić, ale wiadomo, tytuły Inquisition generalnie są długie. Ale ten zatytułowany jest Veneration of Medieval Mysticism and Cosmological Violence. No, właśnie tak, mniej więcej. Dobrze, dziękuję bardzo. No, do następnego.